Dzień dobry moi drodzy, witamy was ponownie w grze Iron Harvest. Razem ze mną jest Dexter oczywiście.
Dzień dobry.
Stwierdziliśmy po ostatnim pięknym meczu <laughs> z botami trudnymi, że zagramy jeden na jednego, żeby może więcej mechów było w filmie, więc jeszcze dajemy jedną szansę tej grze.
<laughs>
Daję gotowość i lecimy, Dexterku, dawaj. Pokażmy, na co nas stać. Na pewno żadnego...
Dam ci takie fory, że wygrasz.
Aż takich forów nie chcę.
<laughs> Czemu nie? No dobrze, zrobię ci lekkie wyzwanie wtedy.
Co to za for? Ty mi, to znaczy, że będzie trudniej niż powinno być. Ja biorę takie coś.
No nie.
Bo widzę, że to samo wzięliśmy. Te.
Najgorzej.
Najgorzej.
Ten z Brunhildą.
Ej, te są były fajne, te kojarzę. A to... A, bo to są drugie posiłki, no to tak. Ale nie, to nie, wywal to, bo to będzie za drogie. Co do pierwszych... Dobra, daj to. Nie mogę dwa razy, ale szkoda.
Czas ci się kończy. trzydzieści sekund.
Dobra, śmieć dupę.
<laughs>
I czas się kończy, czas się kończy. I pomyśleć, że ja kiedyś rankedy grałem w tej grze, pamiętam, były nawet streamy z tego.
Grałeś.
Grałem. A teraz nic nie pamiętam z tej gry.
Nawet coś wygrywałeś. A teraz nikt nie gra w rankedy.
<laughs>
<laughs>
No cóż.
Muszę zacząć, może kogoś znajdę. Może wygram.
Ustanawianie polowego stanowiska dowodzenia.
Znaczy ja się boję, że teraz bym trafił tylko na samych prosów, takich absolutnych, więc to...
Stanowisko dowodzenia założone.
No, to na pewno.
Zajmujemy pozycję.
Dobra, co to jest za mapa? Co ty, Dexterku, za mapę żeś wybrał?
Uwaga!
Czekamy na rozkazy.
Czekamy na rozkazy, ale dubbing to jest zajebisty byczki w tej grze.
Nowe współrzędne.
I nawet nie mówcie, że jest inaczej, bo was po prostu znajdę i pobiję. Ja wam teraz grożę.
Przygotowanie wytycznych misji.
Ich haben, haben.
<laughs>
Dalej nie zmieniłem języka.
A, typowy Polak. Pluje na polski dubbing. A jedź tak.
Gra po niemiecku. <laughs>
A jedź ty.
Für Deutschland.
Wiertnia za... Jesteśmy gotowi. Przyda się.
<laughs> Dobry, a bo tu flaga, tu jest, a jaka jedna dziwna flaga jest na takiej wysepce?
Saperzy zgłaszają, że zawsze jesteśmy gotowi.
Co to jest?
Na cypelku.
A cypelku.
Oczywiście.
Pokaż mi swojego cypelka.
Tam jest statek nawet.
Naprzód.
Nie śmiej, pokaż mi cypelka.
Na rozkaz. Przygotować się.
No dobra, weźmy już.
A
Jak dają, to weźmy.
Zajmujemy C K M.
gapisz mi się na cypel?
Saksoni saperzy meldują gotowość do pracy.
<laughs> Dobre, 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 dobre. A bo ja nie mam...
Jak nasz C K M może się przysłużyć Saksonii?
Tam czerwono jest. Pedeksterku, co tu jest czerwono?
Jesteśmy tu, aby służyć.
O nie, tu są źli ludzie, ja stąd idę.
Widzimy znacz natychmiast.
No ja tu nie chcę być.
Będziemy zaszczyceni.
Wykryto znaczne siły wroga.
Znaczne siły wroga wykryto, Dexterku.
Zajęliśmy pozycję strategiczną.
Czekamy na rozkazy.
Czemu ty taki jesteś? Taki znaczny.
Nowe informacje?
Czasem się zdarzy.
Zdarza się być znaczny.
Meldują się C K M-iści.
No. Ale rzadko.
Dobra, chodźcie, chodźcie C K M-iści, a mam lepszy pomysł na was.
Drużyna C K M-u w ruchu. Przygotować się do strzału.
Masz C K M-istu?
Stańć. Nie.
Oddział szturmowców gotowy.
<laughs>
Tu są
Zawsze
No co?
jednostki wroga.
<laughs> Co się boisz?
jesteśmy gotowi. Saperzy zgłaszają zajęcie wiertni.
O, wiertnie zajęli.
Nikt nie potrafi lepiej. Saperzy gotowi do pracy.
Nikt nie potrafi lepiej, co zajmować wiertni?
No raczej.
Na rozkaz. Naprzód. Będzie zrobione.
Na, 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 naprzód. Będzie zrobione.
Das Kaiser, Kaiser.
Trwa wydobycie.
Trwa wydobycie.
Obsługa karabinu gotowa.
Eee...
Machine Finger. <laughs>
Dobra, ustawcie się tu.
Ustawmy tu ten C K M.
Grenadieren machen.
Troszkę się cykam. A do ile punktów tu trzeba dojść, żeby wygrać? Do pięciuset, dobra. Sam sobie odpowiedziałem. Jak jestem potężny, sam sobie odpowiadam na pytania, Dexterku.
Bardzo dobrze. Jest, jesteś po prostu niezależnym mężczyzną.
Kopalnie. Co możemy zrobić dla cesarstwa?
Można i tak powiedzieć. Będę się,
Budowa ukończona.
Do szeregu!
będę się sprzeczał z tobą, Dexterku. Co wy jesteście? A, wy jesteście zwykli. Dobra, weźmy jednych tych.
Szkolenie Jesteśmy tu, aby służyć.
Jesteśmy tu, ludzi tłum, coś tam, coś tam, coś tam.
Przenosimy się w inne miejsce.
No i on już zajął wszystko i jest zadowolony z siebie.
Nowe współrzędne.
Powie Dexter.
Jak wszystko masz więcej.
Dupa.
Meldują się cesarscy grenadierzy.
Cesarscy grenadierzy.
Pionieren coś.
Dobra, chodźcie tu.
I te weg.
Bez nas nie byłoby Saksonii.
To sobie ulepszmy. Chodźcie.
Grenadierzy gotowi.
Idziemy tutaj zobaczyć, co się dzieje.
Idziemy tędy.
Jesteśmy gotowi.
Razem z nimi.
Przygotować się.
W szeregu zbiórka!
Przygotować się.
Macie ropę?
No nie mamy ropy.
Kilku przeciwników w polu widzenia.
Kilku przeciwników? Co za kilku przeciwników? Proszę stąd odejść. Nie życzę kilku przeciwników.
Oddział szturmowców gotowy.
Mów, co mamy robić.
No spoko, idę.
Zgodnie z rozkazem.
Na rozkaz.
Ja nie mogę być spokojny, jak cię widzę. Dobra, to sobie ulepszmy.
Wiertnia działa bez zastrzeżeń. Jesteśmy gotowi.
I co tu masz, Dexterko?
Zajmujemy pozycję. Zrozumiano.
Nic
Fortyfikacje gotowe.
Czekamy na zadanie.
Wykryto znaczne siły wroga.
Ulepszanie budynku zakończone.
Boję się. Aaaa!
Zaatakowano nas!
Mów, co mamy robić.
Zły człowiek!
Zrozumiano.
Na rozkaz.
No i dupa.
Czekamy na zadanie.
Dupa, dupa i kamieni kupa.
Zgodnie z rozkazem.
Wy tu wejdziecie?
Wchodzimy za osłonę. Koncentracja sił wroga w
Oddział
Dobra, spitalać
okolicy.
szturmowców gotowy. Musimy się przegrupować!
pany. Wstawaj i biegnij.
Mów, co mamy robić.
A! Tu jest Dexterek.
Zrozumiano. Jesteśmy pod ostrzałem.
Rzuca granatem! On rzuca!
On rzuca!
Granat! Tak jest!
Granatiren! No i to tośmy rzucili tym granatirem. Nara, frajerze.
No nie, tutaj coś nie wyszło.
Cesarska elita! Idziemy!
Czuwaj! Ulepszanie budynku
Czu, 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 czuwaj.
Zawsze jesteśmy gotowi.
zakończone. Strzelają do nas!
Przenosimy się w inne miejsce.
Strzelają do nas. Tyk, dobra.
Zawsze się trochę strzela.
Zawsze się trochę strzela.
W szeregu zbiórka!
No nie?
No niestety, no.
Dobra, nie biegnijcie za nim, idioci.
Udało nam się wrócić, kameraden.
A to idioten.
Idioten.
Na rozkaz.
Idioten biegen.
Szturmowcy dostali posiłki. Chodźmy.
Dobra, ustawcie się tu.
No nie, idioten kolejny. <laughs>
Biegać, biegać.
Ja im kazałem drut kolczasty, a oni po złej stronie to zbudowali.
O, patrzcie, jak się kampi już.
Przygotowanie wytycznych misji.
Na rozkaz.
Dobry Dexterek.
Nie, drut kolczasty to tam pół biedy.
Jesteśmy tu, aby służyć!
Jesteśmy tu.
Natychmiast!
Tu, tu, tu.
Anti-mechen.
Ulepszanie budynku zakończone.
Dobra, wy tam się ulepszcie.
Afterschlossen.
Grenadierzy gotowi! Gotowi do walki!
Jaja.
Jaja.
Ruszamy!
Jaja.
Ja nie, nie wiem, co ty chcesz, Dexterku.
Czekamy na rozkaz.
Fortyfikacje gotowe.
Zrobione!
Jaja.
Tu załoga bunkra!
Chcesz jaja?
Czas zmienić broń!
Do szeregu!
Tylko błagam, po dobrej stronie to robić. Dziękuję.
Dzień dobry.
Co ja tam sobie wyobrażasz?
Jesteśmy gotowi.
Nic nie robię.
Przygotować się.
Nie ma dowodów, że ja coś robię. W sumie czekaj, a nie, bo to jest, to jest tak zamknięte.
Chodźmy.
No tu tak stoimy. Dexterek nam to zaraz wygra i to nie będzie wesoło.
Naprzód.
Dobra, spróbujmy tu podbić.
Rozpoznano licznych wrogów.
Licznych wrogów rozpoznano. Nano, nano, nano. To mi się nie podoba.
Czekamy na zadanie! Droga wytyczona!
Droga wytyczona.
Na rozkaz. Siły wroga w pobliżu! Zajęliśmy te kopalnie dla
Granaty są dobre na wszystko.
Aha.
Saksonii! Ruszamy!
Bunkier tu zrobił. O, to dobra.
Ulepszanie budynku zakończone.
Zrozumiałem aluzję.
Zgodnie z pod ostrzałem!
Tam to jest moje.
Y, y,
Wróg atakuje jedną z naszych budowli.
Jesteśmy zaszczyceni budując dla cesarstwa!
y. Czekaj, jak tu się... Bijcie się wręcz.
Na pięści!
Na pięście!
Z drogi!
<laughs> Zapraszam.
Nie mogę tu z tej strony, co za głupota.
Nowe współrzędne!
Ja chcę na pięści, Dexterku.
Jesteśmy tu, aby służyć!
Na gołe klaty.
Rozpoznano licznych wrogów.
Przenosimy się w inne miejsce. Widzimy znaczne siły wroga!
No na przykład i co?
Czekamy na rozkazy.
I czemu ty nie chcesz?
No, chyba nas zauważyli!
No chyba nas zauważyli!
Gotowi do pracy. Właśnie tam zmierzamy.
Jak on się tutaj z... z, z co ty, Dexterku? Ciebie coś swędzi?
Otoczony.
A!
Czekamy na rozkaz. Saperzy pod ostrzałem!
Uciekar... Uciekaren!
Chodźmy!
Uciekaren? Czemu uciekaren?
Zawsze jesteśmy gotowi.
Co to jest uciekaren?
Zajmujemy osłoniętą pozycję.
Po niemiecku.
Grenadierzy gotowi.
Dobra, trzeba iść, iść tu, bo Dexterek wygra, zaraz będzie piszczenie.
Zrozumiano.
No chodź, Dexterku, za mną.
Czekamy na rozkazy.
Chodź, no chodź.
Nie ułatwiajmy im zadania.
Chodź, cwaniaczku. No chodź.
Obsługa C K M-u czeka na rozkazy.
No chodź.
Inspekcja?
No co wy stoicie?
<laughs>
Debile.
Granaty są dobre na wszystko.
Szturmowcy gotowi.
No debile.
Ostrzał
A,
Czego życzy sobie cesarz?
wroga!
przejmiecie to.
Gdzie jest cel?
Budowa ukończona.
Nie zapomnij.
Na piąchy!
Bójcie się!
Granaty są dobre na wszystko.
Rozpoznano licznych wrogów.
Schowamy się za osłoną. Zawsze jesteśmy gotowi.
Klepać piąchami! A wy szczeloć.
Czego życzy sobie cesarz? Przybyliśmy na pomoc!
Dobrze.
Wróg zajmuje naszą kopalnię.
Ej, oddaj moją kopalnię.
O, chyba nas zauważyli! Tak?
Dobra.
Osłaniajcie nas! Idziemy tędy!
Idziemy tu.
Zgłasza się warsztat!
O. O!
Aktywacja mecha i zegar!
I teraz to się skichasz.
Carska elita!
Jesteśmy pod ostrzałem ogólnie.
Natychmiast!
Straciliśmy kontrolę nad jedną z kopalni żelaza.
Jesteś, jesteś. A
Dobra, coś
Nasze
tu?
takiego.
umocnienia są najlepsze! Granaty są dobre na wszystko!
Granaty są dobre na wszystko.
Wchodzimy za osłonę!
Wiedziałeś o tym, Dexterku?
Saksonii!
Nie wychylajcie się!
Teraz już tak.
Kurde, aż tak? Myślałem, że tutaj będziemy bezpieczni.
Zawsze jesteśmy gotowi!
Powstrzymanie ich to nasz obowiązek!
No ja trochę wiem, jak układać ten.
Zobaczmy, jak solidnie to zbudowane.
Dupa.
Jesteśmy tu, aby służyć!
No to dupa jest.
Przydałaby się nam tu inna!
A i e, ci w budynku nie strzelają, bo nie mają okien.
Zachowajcie czujność! Tak jest!
A.
Tak, tu jest taka mechanika.
Możemy iść.
A. Wiem, że mogę R.
Tak ci podpowiem.
Wiem, że mogę ry kliknąć jak Ryszard, ale mnie się nie chce.
Nie wiedzą, co dla nich dobre!
Nie wiedzą, co dla nich dobre. No dawaj, Dexter, kto to, kto to mówi? Jaka jednostka to mówi?
Potrzeba jednostek pancernych?
Nie wiem.
Uwaga!
Zenawca.
Fortyfikacje gotowe.
Znawca.
Zenawca, kurde.
A kto mówi pająk?
O, no to bohater, bohater.
<laughs>
Bohater Gunter.
No, no jak? Günther.
Günther. A czemu ja tego nie przejmuję?
Czekamy na...
Rozpoznano
Oczywiście!
Kiedy się w ogóle...
jednostkę wroga.
Kilku przeciwników w polu widzenia!
Idź stąd!
Czuwaj!
Jesteśmy tu, aby służyć!
Nikt cię nie lubi!
No jeszcze
Wróg atakuje jedną z naszych fortyfikacji.
mam zasięg.
Meldują się C K M. Atakujemy cel.
Maszyna krocząca gotowa!
Na szczęście udało nam się wrócić.
Chodź tu.
Wróciliśmy do bazy.
Przybyły
Ciu, ciu, ciu,
Meldują się
posiłki.
ciu.
kolejni grenadierzy.
O!
Gilda działa jak w zegarku.
Ale masz wpierdziel, Dex. Ale masz wpierdziel.
Do szeregu! Czekamy na zadanie!
O ile się nie zbuguje. Będziesz miał wpierdziel.
Zgodnie z rozkazem! Nowe rozkazy?
Jesteśmy pod ostrzałem!
Atakuję wedle rozkazu!
Dexterku.
Zajęli... Na rozkaz!
Dexterku, zostaw.
Rozpoznano jednostkę wroga.
Naprzód! Saperzy pod ostrzałem!
Saperzy pod ostrzałem. O nie, on tu z działami idzie.
Jednostka uzyskała status weterana.
Nowy cel?
No wal!
Pod ostrzałem!
O cholera.
Zagrożenie obsługa C K M-u czeka na rozkazy. Idziemy!
Nie, tu mieliście, ale... A, z dupą to ja nie chcę.
Ten obszar jest pod... Maszyna krocząca gotowa!
Aha.
Aha.
Tędy!
Ho, ho, hi, ho, ho.
A wy gdzie? A wy tu stop, czopki.
Granaty są dobre na wszystko!
To chodźcie tu szybko.
Czekamy na rozkazy. Nowe współrzędne.
Dexterek się pewnie czuje, jakby grał z upośledzonym i musi teraz takie...
Nowa broń na pewno się przyda.
Kurczę, co ja mam robić?
Jesteśmy pod ostrzałem!
Zwiększanie wydajności.
Nie no, ja się dobrze bawię.
Obserwacja otoczenia. W szeregu zbiórka! Zgłasza się was!
W szeregu zbiórka.
Odbiór tu Frida!
No, chyba nas zauważyli!
Wydajność silników optymalna!
Dzień dobry.
Straciliśmy system uzbrojenia.
Na rozkaz. Na dobrej drodze. Szukamy kryjówki.
A, zapomniałem o was.
Zginął jeden z naszych oddziałów. Wróg atakuje jedną z naszych fortyfikacji.
Dzień dobry.
Brunhilda działa jak w zegarku.
Dzień dobry. Jak się bawi?
Nie, tak nie rób, Dexterku.
Jak?
Strzelamy? Hihi. Poszło nieźle.
Najgorsze.
Tu załoga bunkra! Przed nami jeszcze dużo
Odbiór tu Frida!
Szybko, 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 szybko.
pracy.
Zamawiał ktoś sto ton żelastwa?
Ulepszanie budynku zakończone.
Wiem, że masz przekichane, Dexter, nie?
Ulepszanie budynku zakończone.
To mnie nie słuchasz.
Znaleźliśmy wroga.
Teraz mów, co mamy robić.
Dobra.
Idziemy tędy.
O Chryste, jednak ja mam przekichane.
Uwaga! Nowe rozkazy?
Chodź tu.
Przyjąłem! Kto chce granat? Mów!
Ale aż tak to nie musicie, no.
Szybko za osłonę!
Brunhilda działa jak w zegarku.
Chodź tu, kobieto.
Co mamy zrobić?
Strzelają do nas!
Tu się ust...
Jaka kobieta?
Rozstawić działo.
Kobieto? A jaką ja mogę mieć kobietę?
Jesteśmy tu, aby służyć.
Ja ty nie
Przygotować
Ty Olgę...
widziałeś?
działo przeciwmechowe.
Koty. A, Brunhildę ty wziął.
Potrafimy naprawić wszystko.
No wziąłem sobie Brunhildę.
Na rozkaz!
Ja...
Nasza broń nic, tak?
Do tyłu, nie chce mi się ry klikać. Będę se klikał myszką,
Szturmowców gotowi.
Saperzy gotowi do pracy.
nic mi nie zrobicie.
Odbiór tu Frida!
Dobry, mogę to rozwalić? Mogę. Dobrze.
Izekrim gotów do walki!
Jak ja jestem potężny w tej grze, Dexterku.
Działo przeciwmechowe w gotowości.
Ty uważaj, bo ty nigdy z takim
No.
Przygotowywanie działa.
potężnym graczem nie grałeś.
Nie grałem, dlatego uciekam.
Działo polowe.
Odbiór! Wydajność silników optymalna!
Idźcie tu.
Rozstawić działo.
No ten... A ja myślałem, że dupę pokazał.
Jestem potrzebny! Manewr! Strzelają do mnie! Jednostka pancerna czeka na rozkazy.
Idź tam na górę.
Lokalizacja potwierdzona.
Gdzie jest cel?
Gdzie jest cel?
Zaatakowano nas!
Ua, wycofywać się.
Brunhilda działa jak w zegarku. Ustawianie celu!
Jesteśmy gotowi.
Dobra.
Rozpoznano jednostkę wroga.
Ulepszanie budynku zakończone.
Ty, ja nawet nie wiem, kiedy mojego C K M-a straciłem.
Rozpoznano jednostkę wroga.
Dawien dawno.
Czy go... Hej, do tyłu!
Jednostka uzyskała status weterana.
Co mamy zrobić?
Ty myślisz, że ja tego nie widzę?
Strzelamy!
<laughs> Naprawię.
Jednostka uzyskała status weterana.
Jo! A w dupę.
O co chodzi?
Jakie pudło głupie.
Z Brunhildą lżej.
Działo przeciwmechowe w gotowości.
Dobra, robimy...
Co mamy zrobić?
Udało nam się wrócić, kameraden.
Maszyna krocząca gotowa!
Walnij go w dupę. Dawaj.
Jednostka pancerna czeka na rozkazy! Strzelają do mnie!
Strzelają do niego.
Grenadierzy gotowi! Gotowi do walki!
Chodźcie tu.
Droga wytyczona!
Odbiór tu Frida. Wydajność silników optymalna.
Dawaj.
Odliczam szansę na łomot.
Będzie ładnie, czy będzie pudło?
<laughs> Ojejku, biedny.
Brunhilda działa jak w zegarku.
No w dupę go czaści, to tego bij! Pierdziule.
Odbiór!
Źli ludzie. Bij, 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 bij.
Naprawi się.
Oczywiście, że dupa. Co ty masz za kolegów?
Daj się, Brunhildo!
Nie daj się, Brunhildo.
Tylko się nie zepsuj.
Jednostka pancerna czeka na rozkaz. Atakuje wedle rozkazu! Przyjąłem!
Dobrze, dobrze, to jest wszystko pod kontrolą. Jak miało być. Dobrze.
Nowe rozkazy?
Chodź tu, byku.
Przygotować się do ataku!
Chodź tutaj do góry.
Gdzie tam zmierzamy?
Jesteśmy gotowi.
Czego życzy sobie cesarz?
Wychodźcie.
Zrozumiano!
Co mamy zrobić?
Też tu chodź.
Jesteśmy gotowi.
Ty się tu ustaw. Dobrze.
Na rozkaz.
Dobrze.
Mów, co mamy robić!
Jesteśmy tu, aby walczyć.
Dobrze. Nie, źle. Troszkę źle, troszkę źle. Troszkę dupa.
O co chodzi?
O co chodzi?
Nie daj się, Brunhildo!
Dawaj, rozwalić go. No bez jaj. Jak on przeżyje.
Nie przeżyję.
Dobra.
Na rozkaz!
O co chodzi? Ustawianie celu!
Chodź, byku, chodź, byku.
Co dalej?
A Brunhilda zgniotła.
Tylko marnujemy czas i amunicję.
Nowy cel!
To będzie dupa.
To szybko naprawmy.
No kurde, chłop przeżyje. Nie, zabij go.
Cel namierzony!
Dawaj. Dobrze.
Gotowa.
Widzisz, Dexterku? Ze mną to się nie zadziera, bo, bo potem się umiera.
Cesarska elita!
A ja Brunhildy nie naprawię inżynierami? Nie, no naprawię, dobra.
Możesz. Tylko musisz konkretnie kliknąć, żeby naprawili.
Aby służyć!
Bo inaczej wchodzą do środka.
Mhm, mhm.
Uwaga!
Ej, ja mam limit. Czemu ja mam limit, Dexterku? Co to trzeba było robić?
Zgłasza się warsztat!
Czy nic nie zrobię?
Nowe informacje?
Yy, nie, no limit jest. Po prostu. Możesz ulepszyć koszary i te.
Brunhilda działa jak w zegarku.
Co najwyżej to też się zwiększy.
Na rozkaz.
Straciliśmy jednostkę pancerną.
Wkrótce będziemy mogli zaopatrywać więcej jednostek.
No i chłop zniszczony, dobra.
Strzałem wroga!
Ej, ale co ty, z czym ty strzelasz?
Krocząca gotowa!
Czym, czym, z czym do ludzi?
Przyjąłem!
Tutaj!
Odbiór tu Frida.
Z jajcem. Haha.
Zamawiał ktoś sto ton żelaza?
Jednostka uzyskała status weterana.
Się! Zajmujemy pozycję.
Idźcie na dół. To się zrobiło nieciekawie.
Szeregu zbiórka!
Przygotowanie wytycznych misji.
W sumie dobra. Dajcie posiłki.
Wysyłam posiłki.
Oddział szturmowców gotowy.
Weźcie to.
Naprawi się.
Grenadierzy gotowi!
Byśmy mogli...
Ruszamy!
A tego chcą frajera.
Zgodnie z rozkazem!
Ulepszanie budynku zakończone.
Dobra, ustawcie się tu.
Cesarski arsenał ma nowe możliwości.
W sumie...
Ulepszanie budynku zakończone.
Granaty są dobre na wszystko!
Take this.
Cesarski arsenał ma nowe możliwości.
Dobra, tam jest ten.
Działo przeciwmechowe w gotowości.
Tu podejdźcie troszkę bliżej. Bombardują naszą pozycję.
Tu są jednostki wroga.
Zginął jeden z naszych oddziałów.
Nie!
Przybyły posiłki.
Potrafimy naprawić wszystko!
Przybyli posiłki.
Możemy się jakoś przysłużyć?
Dobrze, chodźcie na środek.
Trzymać prosto!
Jakie fory Dexterek daje.
Krew naszego cesarstwa!
Wszystko jest duże? Wszystko jest duże.
Czego życzy sobie cesarz?
Przejmować.
Jesteśmy gotowi.
Jak ty, Dexterku, kombinujesz tutaj coś zrobić?
Ta kopalnia będzie dobrze służyć cesarstwu. Zgłasza się warsztat!
Nie wiem.
A, to był taki strzelający.
Elkiniś!
Saksonia nas potrzebuje?
Saksonia.
Szykowanie moździerza! Palimy się do działania!
Rychło w czas zrobiłem miotaczy ognia. Widziałem.
Rozpoznano licznych wrogów.
Tam jest czerwono.
Lokalizacja potwierdzona!
Obserwacja otoczenia!
Ja to widziałem, Dexterku.
Zawsze jest trochę czerwony.
Zawsze jest trochę czerwono. No coś w tym jest. Dobra, wy się wycofajcie może.
Czekamy na rozkaz.
Wróg zajmuje naszą wiertnię.
Czekamy na zadanie! Droga wytyczona!
Mamy przewagę ogniową. Wytypuj cel.
Tu nie przejdziesz, Dexterku. Tu jest bunkier.
Potrzebuje ktoś ognia?
Ej. Ej.
Zmiana pozycji zgodnie z rozkazem!
Hmm. Hmm.
Wzniecić pożary!
Hmm. A ty już jesteś? A szybko się zrobiłeś, to chodź tu.
Kontrolę nad jedną z wiertni ropy.
Dokoń!
Palimy!
Ogień zwalczaj ogniem!
Dobrze.
Jednostka wroga w polu widzenia!
Jednostka uzyskała status weterana.
Kryjemy się!
Coś idzie.
Jesteśmy pod ostrzałem!
Gotowa do jazdy.
Ulepszanie budynku zakończone.
Tego tu bijemy.
Zdobył nową rangę.
No Jezus Maria. Wilhelm, gdzieś ty wszedł.
O nie, ty masz... Ty masz straszne rzeczy.
Zginął jeden z naszych oddziałów.
Czy to mocno biło?
Działo przeciwmechowe pod ostrzałem!
No mocno biło.
Napierdzielaj.
W zegarku. Załatwmy ich, staruszko.
Kurde, to mnie chyba rozwali, co?
Czas sprawdzić te działa w boju.
Możemy się jakoś przysłużyć?
Już taki beznadziejny zasięg, cofaj się.
Brunhilda
Dobra, Brunhilda do tyłu.
Hildą lżej.
Zająć to.
Straciliśmy jednostkę pancerną.
Cesarska elita. Przyda się parę rąk do pracy. Potrafimy naprawić wszystko.
Co to było? A. Nie pamiętam ty, nie pamiętam niektórych mechów, nie?
Rozpoznano
Totalnie.
Przenosimy się w inne miejsce.
Totalnie nie wiem, co to jest.
Saksonia nas potrzebuje?
Pani Brunhildo, nie. Pani Brunhildo, pani się wycofuje.
Jazda, staruszko!
Czy pani Brunhilda dupę pokazała? Dlaczego?
Naprzód!
Co za Brunhilda, nie? To nie jest Brunhilda. Czy ona teraz będzie się... Co ty robisz, Brunhilda?
Ktoś we mnie strzelił!
No co ty, Brunhilda, nie powiesz? Ile kosztuje zrobienie cię tutaj? pięćset. Okej.
Przyniosę im śmierć.
Ostrzał wroga!
Przygotować się na bombardowanie.
Okay. Jak zadymił? Jak zadymił świnia?
Nie ma tak dobrze.
Cztery minuty zostały, Dexterku.
Przysłużyć?
No.
Ustawianie moździerza.
A ja nie mam kim przejmować.
Szykowanie moździerza.
A, bo to... No tak, bo mechy nie mogą.
Zawsze jesteśmy gotowi. Nowe zajrzyjmy do środka.
Chować się.
Miotacze ognia!
No bo chodźmy tutaj, jolo.
Wypalamy drogę!
Ale tam się chyba nie uda. A to ty, Kaiser? Nie pamiętam zupełnie tego mecha, nie? Nic, nul, zero, dupa.
Kaisera nie pamiętasz?
Nie, naprawdę.
Artyleria czeka na rozkaz.
No zostaw tych biednych inżynierów, czy oni coś ci zrobili?
Tak.
Odwrót! Szybko!
Tak ja ich nienawidzę.
Przyniosę im śmierć. Rozpoznano jednostkę wroga. Zginął jeden z naszych oddziałów.
Gdzie ty mi tam wysyłasz jednostki na górę?
A. Na górę? Na dół chyba. Mówię, to jest dół.
Saksonia nas potrzebuje?
Na górę mi wysłałeś.
Gdzie cel? Potwierdzam!
Jakieś chłopy mi tam zgaszły.
Moździerz pod ostrzałem!
Moździerz pod ostrzałem.
Kaiser melduje się na rozkaz.
Chodź, przyjacielu.
Kaiser na kursie.
Co tu wybucha, nie? No i jadą te kółeczka śmierci śmierdzące. A ja też je robię w takim razie. To był ten Stiefel Mater, nie?
Jo, jo, ja.
Jojo. Jojo.
Czekamy na rozkazy.
Naprawiać chłopa.
Wróg nas atakuje!
Wróg nas atakuje. No co jest? Mieliście go naprawić. Co za chłopy.
Zginął jeden Z naszych oddziałów. Wróg zajmuje pozycję strategiczną. Straciliśmy.
Co ty robisz, byku?
Zrobiliśmy pierwszy krok w kierunku zwycięstwa.
Je, drużyna druga, pięćdziesiąt procent punktów. pięćdziesiąt procent.
Rozpoznano jednostkę wroga.
Dawaj, Kaiser. A ty beznadziejny jesteś, Kaiser. On tu, a, bo on tu nie przejdzie.
Pozycja strategiczna utracona.
Rr.
Rozpoznano jednostkę wroga.
Saperzy gotowi do pracy. Natychmiast!
Biegnijcie z nim.
Rozpoznano jednostkę wroga.
Musimy, musimy iść naokoło, nie? Tu chyba jak staniecie, to będzie git. Ale zostało półtorej minuty, Dexterku. I, ale myślałem, że wolniej te punkty będą ci szły, jak one szybko ci idą. Bo ty masz dwa, nie? I to dlatego. To dupa, to przegram.
Hmm, spokojnie. Jeszcze dużo czasu.
No, minuta.
Rozpoznano licznych wrogów.
Czekamy na rozkazy.
No chyba, że mi pozwolisz to zająć.
Rozpoznano jednostkę wroga.
Ja nie będę narzekał. Gdzie ty, gdzie, gdzie ty kroczysz, a ty tu stoisz?
Musisz męczyć.
Ja męczę?
Męczysz.
Twoja stara męczy.
Rozpoznano jednostkę wroga.
Gdzie są koledzy? Tu dopiero? Tacy wywolni. No bez jaj!
Rozpoznano licznych wrogów.
Dawać!
Wróg atakuje jedną z naszych fortyfikacji.
Szybciej! Tam są wrogowie!
Rozpoznano jednostkę wroga.
Tu! Napierdzielać!
Zajęliśmy pozycję.
Dobrze, zająłem! Aha! Lecą kółeczka śmierci!
Czy ty możesz...
Piu, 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 piu.
Straciliśmy fortyfikację.
Piu, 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 piu.
Wróg zajmuje pozycję strategiczną.
Ostatnie sekundy! Dawaj, w chłopa!
Zwycięstwo! Cześć i chwała cesarzowi.
A, porażka. Nie zdążyłem.
O, kto by się spodziewał? O, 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 tak nie spodziewałem.
<laughs> Ale było blisko.
O, o, no, Iron Harvest. Ech, jak z mechami się gra, to jest nawet śmiesznie, fajnie, zabawnie, ciekawie. Zobaczcie, byłem gorszy od Dexterka, kto by się spodziewał.
Dokładnie. <laughs>
Wygrane bitwy trzy, zabite jednostki dziewięć, stracone jednostki sześć, mniej, no Dexterek lepsiejszy, no, no nie da się ukryć, nie da się ukryć. No, ale tak się prezentuje, to jak
Jak to jest, że ja zabiłem dziewięć, a ty straciłeś dziesięć?
sam se zabiłem najwyraźniej kogoś.
<laughs>
W każdym razie Iron Harvest, mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie ocenić oraz skomentować tego filmu. Od nas to tyle. Trzymajcie się!